Siema, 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 siema. Witam, kto z... O Jezus, przepraszam. Ciebie Witek zaraża Valorantem, a ja przez niego wpierdam się w syf zwany PoE. No ja nie jestem fanem hack and slashy, to mnie osobiście nie złapał na to. O co w ogóle chodzi w PoE? W sensie, czym są ligi w PoE? Jakby na czym sama gierka polega, to wiem, ale czym są ligi? Ligi to są po prostu coś jak po prostu nowe DLC w WoWie, że po prostu masz jakby nowe rzeczy, czy to jest taki wipe jak w Raście? Jak to działa? <clears throat> Coś jak sezony w lidze. Aha, okej. Ale to są takie faktycznie duże zmiany, takie, że tak naprawdę... Czy to jest właśnie takie małe rzeczy jak w lidze i tylko raz na jakiś czas jest coś faktycznie dużego? Robią mechanikę, robią update, jest wipe i stare postacie lecą na ogólny serwer. Aha, okej. Powiedzmy, że kminie teraz. To jest muza, której słucha Isamu, mi się wydaje. Uwaga!
Jadę z nią dziś pod prąd, Chanel, czujesz to?
Tak. Isamu type beat. Ja pierdolę. W. Elo kurwa.
Chodź, chodź, mała, ruszaj tym, ale jesteś to. Baby, baby, ale to bangla. Wrzućmy razem fotkę na Instagram.
W którym fast foodzie się najbardziej opłaca pracować jak już? Kto płaci najwięcej? Pewnie jakiś McDonald's, KFC, nie? Ale chyba w KFC chyba najlepiej mi się wydaje, bo masz chyba jakieś benefity poboczne w innych restauracjach. Jak pracujesz w KFC, to chyba też masz zniżki w Pizza Hucie i chyba jeszcze gdzieś tam. I w Subwayu, o. No, bo w Macu też masz zniżki pracownicze, ale no tylko do Maka, nie? Kurwa, zastunił mnie. Jak to, kurwa? O. Ej, jak to Q nie poleciało w nią? Ja tym Q trafiłem w Jaxa? No nie wydaje mi się. Kurwa. Bo jakby to nie trafiło w Jaxa, to mnie ją zabił, nie? Na luziku. Tego słucha Ortiz? <laughs> No brzmi jak coś, czego mógłby słuchać, to fakt. O kurwa, masz ja się wziąłem. Oj, po mnie chyba. Chyba, że Ani uratuje jakoś. No ej, kurwa, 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 o. Przyszła Ani, pomogła, ale, a nie, o kurwa, o baben. Albo close. Jadą świry, jadą. Kurwa, ratunku. O, ja po nas. Jeszcze idzie Ani. No, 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 jeszcze tapik. Tu, dobra, git. Będę otwierał karty z Riftbounda. No właśnie chciałem, chcę, ale na razie nie ma nigdzie boosterków, kurwa. Wiesz? Nie widziałem nigdzie dostępnych, a jak już były, to w jakichś takich cenach. Bo ja chciałem otworzyć, no. Jak zobaczyłem u Anteriasa ten unboxing, ten case za 15 koła euro, to mówię, kurwa.
Co? Co?
To jest taka, nie mów, że to jest taka Kajsa.
To jest 1500! To jest najdroższa karta w całym secie!
Żartujesz. Nie ma, nie ma, nie.
Ile? Ile?
Nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji, że to jest.
To jest podpisane! To jest podpisane! To jest podpisane!
Muszę, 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 nie? Ale na razie nigdzie nie ma, nie są dostępne. O kurwa, te grubsy. A potem po smoka. Dodać coś za punkty, no ale co, kurwa, co? O, kup mi mieszkanie na złotej. Okej. Widziałem, że booster boxy były po 500 zł, kurwa. A ludzie resellują je już, kurwa, po 900 na Allegro teraz. No to XD. S. Ale bitka, kurwa. Ty, helikopter, kurwa, leci nade mną. What the fuck? Ale znowu Bajorson. Bajorson! Kurwa, 8 HP ma ten kamu, o. No, wow! Bajorson! Ale się flesze posypały, kurwa. Uwaga, uwaga. Jest jakieś wyżej? O kurwa. Dobra, do końca, nie do końca, uciekamy. A bo dobra, ty ja Mari. Dobra, i uciekam, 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 uciekam! Ucieknę, ucieknę, na luzie, patrz. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. A kurwa, dobrze, git był. Git, Ari wypijana, MFK wypijana, S, kurwa, gdzieś ze mnie uciekinier, jebany.
I'm not that easy to tame. 눈 감고 하나 둘 셋.
So come on baby, I'll take you high. That prima donna spice up your life.
Me run up, jump.
Pomocy, kurwa, z tym smokiem.
Watch me running up the place.
Jump.
Watch me up and up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass.
Kurwa, no daj mi spokój, no.
Are you not entertained?
No przecież kliknąłem!
I ain't gotta explain. I'm with all of my
No przecież kliknąłem tego smite'a, no kurwa! Czemu on zadał 46? <laughs> O co tu chodzi, kurwa? Czemu ten smite zadał 46? Bullshit jebany, no. Ech. Kiedy The Beast? Chuj w tego The Beasta Dying Lighta TWH, no jak skurwysyn był. Nie, jakoś tak, nie wiem. Nie wiem, że stan techniczny na początku gry mnie jakoś zdemotywował, to jeszcze potem jakoś mi się nie chciało. Jakiś taki, kurwa, nie wiem. Może go kiedyś ogram drugi raz, podejdę do niego czy coś. Na razie się wkurwiłem. Zaraz będę grał. Chciałbym Dispatcha ograć, ale nie ma spolszczenia jeszcze polskich napisów. Dispatcha bym chciał w chuj ograć. I może te Arc Raidersy, kurwa, spróbuję. No ja na razie pizgam w ligę, nie widzisz, kurwa. <laughs> Ghost of Yotei szybko poszło. Jakbym mógł, szczerze, to bym to Ghost of Yotei zrefundował, szczerze. Ta gra jest tak, kurwa, nudna w chuj. <laughs> Też. I akurat w przypadku Ghost of Yotei wszystko, co powiedział Kiszak, to prawda, jak coś, wyjątkowo.
Niesamowicie nudne jest to Ghost of Yotei. Bo jeszcze sobie pograłem na off-streamie i mówię, kurwa. Ten Ghost of Yotei to taki... No kurwa, no jak masz, człowieku, za mało wertykalna jest ta gra, nie? Nie no, tak szczerze, najbardziej wertykalną grą, jaką grałem, to wydaje mi się, że... Znaczy nie no, kurwa, Elden Ring ma w kurwę wertykalności, ale bardzo lubiłem wertykalność tego, Dying Lighta dwójki i te budynki. <laughs> Co to znaczy, że gra jest wertykalna? No, że chodzisz góra-dół, nie? Dying Light jest dwójka wertykalny, no bo masz poziom ulicy, ale też się możesz wpierdolić ultra wysoko, nie? Albo masz jakiegoś Elden Ringa, gdzie masz to, nie wiem, gigantyczne drzewo i ono wtedy, wiesz, gigantyczna rozpiętość, nie? No, a ten Dispatch się mega fajnie zapowiada. Jeszcze patrząc na to, że w dubbingu jest Aaron Paul czy kurwa Moist Critical, to spoko, nie? Dying Light 2 mi się wydaje, że głównym problemem Dying Lighta 2, przynajmniej dla mnie osobiście, było to, że poza postacią Hakona tam nie było nikogo kurwa ciekawego, dosłownie. Palawan jakby zdechła, to nawet ja bym nie zauważył, nie? Na przykład, że te postacie tam były takie, człowieku, tak kartonowe po prostu, że ja miałem to w piździe i jakiś quest poboczny z tymi dziećmi już był ciekawszy niż fabuła, kurwa, naprawdę. Ale jeżeli chodzi o, widzowie, najbardziej bezsensowne, znaczy najbardziej niezauważalne gry, najbardziej niezauważalne śmierci w grach, to wiecie, kurwa, w jakiej grze? Watch Dogs 2 i śmierć Horatia, kurwa. Dosłownie, to była najbardziej, człowieku, nie dałem większego jebania nigdy w życiu, nie? Niż śmierć Horatia w Watch Dogs 2. Bo to, widzowie, wygląda tak. Wiem, że kurwa spoileruję, ale to gra z 2K16. Sytuacja wygląda tak. Mamy tego Markusa, głównego bohatera. On tam wchodzi do DedSecu i poznaje ziomka o imieniu Horatio. Dosłownie w jednej cutscence oni mówią tak: siemanko Mark, czy tam Markus, to jest Horatio, oni zbijają piątkę. Potem ogrywasz gierkę, mija 15 godzin gameplayowych i nagle dostajesz misję, że trzeba ratować Horatia, bo go zabiją i on umiera i ty mówisz tak, aha. <laughs> Dosłownie, kurwa, ziomek po prostu ginie, a ty tak naprawdę go widziałeś na oczy drugi raz w życiu, czy tam trzeci.
Góra z górą się nie... A Furioza z mrowiskiem to zawsze.
Na ciekawo na pięciu?
Nie.
Na pięciu napadło 10.
Mega kawał.
Matka mi mówi, żygi na drzwiach, żygi na drzwiach, żygi na drzwiach. Stary wszedł, co za pech, zęby mam, a on nie.
<laughs> Dobrze, widzowie, wchodzimy sobie teraz do ligi tutaj. Będziemy sobie zaraz grać meczyk na dżungli. Pierdolniemy sobie jakimś Amumu może. <laughs> Wiecie, czemu przede wszystkim nie chce mi się nagrywać vlogów z PGA? Jest to spowodowane tym, że jak zapierdalasz, człowieku, z aparatem, z tym kurwa, z tymi statywami i mikrofonem jebanym, jeszcze musisz kurwa nosić te wszystkie walizki i tak dalej, to mi się po prostu nie chce.
<laughs> To jest kurwa niewygodne. Musisz, wiesz, tu coś, tu coś. Wiecie, kiedy powstał vlog z PGA? Jak miałem tą malutką kurwa kamerę camcorder. Wtedy wyszedł vlog, bo to było nagrywanie tym było po prostu wygodne było, nie? Po prostu było wygodne, bo to było małe główienko, co w łapce trzymałeś i było kurwa sikelafą. A jak zapierdalasz z wielkim, ciężkim obiektywem, aparatem, kurwa, musisz tym wszystkim się zajmować, to jest jebania w chuj, nie? Ninja! Go! Wpierdalam się, wpierdalam się, wpierdalam się! Esa! Dobra, S. Pamiętam, jak dowiedziałem się, że Zane to robot, to mnie zatkało. Ja jak się dowiedziałem, że Zane to robot, to stwierdziłem, że scenarzyści tego serialu to jebane przykurwy, pozdro. 12-letni ja oglądający Lego Ninjago, jak się dowiedziałem, że Zane to robot, to stwierdziłem, że scenarzyści to niezłe zjeby. No, najgłupsza rzecz, jaką zrobili w tym serialu. Naprawdę. Chłop jest robotem całe życie i nie zauważył. No w chuj, kurwa, nie zauważył, ty. Trzeba być zjebanym. Po tym dropłem Lego. Ja dropnąłem Lego Ninjago po chyba 7. sezonie. Pamiętam, że był jakiś taki turniej czy coś, to ja po tym turnieju to dropnąłem. A teraz jest chyba 14 sezon, nie? XD.
Mam flex jak puma.
Udusiłem znów ćpuna.
Mam flex jak puma. Aż mnie zżera duma. No bo mam
pseudonim Król Lew. Znów rozjebałem zlew. Wskakuję do wody, suka chce zaś kręcić lody. Ja jej godą, nie mam czasu, poziomki idę do lasu. Ona chciała jeść kaktusa, płaska dupa, grube usta.
Szanuję mego ojca. Jak byłem mały, wypadłem z kojca. To nie jedyny przypadek. Kiedyś molestował mnie mój sąsiad Władek.
Mam flex jak mamba, leje się ramba camba, obsrałem się jak bamba.
Stylgany tak jak samba.
Mam flex jak lew, obsrałem cały zew, jadę se żlina, koło mnie siedzi dziewczyna.
Ej, szczerze, nigdy nie byłem fanem szampana, kurwa. Jak byłem mały, to zawsze było, o, Sylwester, chodźcie się napijemy szampana. I zawsze dostawałem ten kieliszek szampana i tak go, kurwa, piłem z takim smutkiem, kurwa, mówię, ale chujowe. Ale nigdy nie odmówiłem, żeby nikomu przykro nie było. <laughs> Więc no takie to życie właśnie. Ja chuj, niech będzie. Nie będę przykrości robił. Czy byłem w burdelu kiedyś? Nie byłem nigdy. Uważam, że jeżeli musisz płacić za seks, to jesteś mega przegrywem. Ale kurwa, zboczył jebany.
Kurwa, tyle mi brakowało do kurwa E. Unlucky. Unlucky. Ja nie płacę, tylko oni mi. Aha, ty chodzisz do burdelu pracować. No to inna w ogóle kwestia w takim razie, to w ogóle inna kwestia. To nie, to ja miałem to ja miałem inne, a nie. Drakę guys, no trzeba drakę zrobić, kurwa, drakę. Uwielbiam, kurwa, zrymowanie na, zruchana.
Cel subskrybuje 20 miesięcy.
<laughs> Coś pięknego.
Siemano.
A mówili, kurwa, że Mickiewicz nie żyje.
Więc słonej wody użyliśmy.
Słonej wody?
Tego, że przeżyłem.
Znają dobrze ją w branży i kręci z nią prawie każdy.
Idzie w lepszą stronę, no.
Droga w utrzymaniu, lubi w dużo kasy.
Odchodzi od tego eksperymentu, ale dalej to nie to.
Mr. HC wychodzi z klatki. Pamiętam jej spojrzenia, one nie lubiły czekać. Problemy ze skupieniem, lubiła mi grać na nerwach. I dałbym sobie odciąć rękę, że była mi potrzebna.
U, ale dobry flash, kurwa. What?
Chciałem ją mieć u siebie, innego życia nie znać.
Ale dobry flash to był. Aż jestem w szoku, że nie wyszedł. Kurwa, dzwoni ktoś do mnie. Mama do mnie dzwoni. Halo, co tam? No jesteśmy cały czas, a co? Dobrze, okej. Dobrze. Bye bye. Kurwa śmieć.
Od lat sam pcham ten głaz nagrania, twarz mi smaga wiatr. Nie umiem w tył nie patrzeć, by nie zauważać strat. Po drodze gubię bagaż, został tylko w ręce Mike. Serce jak skała, a co noc ma.
Oj chuj.
W twoim sadzie zakwitnie, zanim zamilknę, będzie jak we śnie.
Chciałem sobie zresetować mózg i obejrzeć Severance jeszcze raz. Severance sezon drugi, odcinek 7 to był najlepszy odcinek jakiegokolwiek serialu, jaki w życiu widziałem, nie? Naprawdę, kurwa. Ten serial wizualnie to jest pierdolony majstersztyk. Pierdolony majstersztyk. O co w tym chodzi? Severance to jest serial, w którym ziomki pracują w korporacji i pracują na takim ściśle tajnym piętrze i mają takiego chipa w mózgu. I on polega na tym, że w momencie, gdy jedziesz do pracy, to twój mózg jest, tak jak nazwa serialu mówi, jest nie? Na dwie części. I masz jakby siebie z zewnątrz i siebie z pracy. I jak idziesz do pracy, to wchodzisz do windy i nagle wychodzisz z windy, bo minęło 8 godzin, ale tej drugiej wersji ciebie jakby, nie? I jest szpont z rozdzieleniem ludzi po prostu na dwie wersje, na dwie różne świadomości, które mają dwa różne pakiety wspomnień i sam koncept serialu opiera się na tym, że jaką władzę nad tobą mogą mieć korporacje. Zajebisty jest Severance, polecam w chuj. HP 100%, HWDP, tak śpiewa cały Grochów, całe dnie. DP, JP 100%.
Śpiewa cały Grochów po nocy.
JP 100%, HWDP. Cyberpunk ogrywałeś na padzie czy na klawie? Na myszka, klawiatura, bo to first person gierka. Na padzie dla mnie się najlepiej ogrywa gry w trzeciej osobie, czyli nie wiem, Alan Wake 2, Assassin's Creed, Wiedźmin, Resident Evil. Wiadomo, są wyjątki, które trzecioosobowo są lepsze na myszce i klawiaturze typu Fortnite, ale jednak mimo wszystko wolę ten. Jedyne, co ogrywałem na myszce, na padzie z pierwszoosobówek, to było chyba Resident Evil, ale to tylko dlatego, że ogrywałem po prostu Resident Evil 2, 3 i 4 już na padzie, to już po prostu 7 i 8 weszły. Jezu, tak się nie mogę doczekać tego nowego Residenta, widzowie. Ja pierdolę. Jak się nie mogę doczekać tego Resident Evil Requiem. Strasznie się nie mogę doczekać tej gry, kurwa mać. Mega się nie mogę doczekać. Czy jestem trochę ludologiem? Ogólnie jestem nerdem growym, no, ale nie bawię się w jakieś kurwa recenzje czy coś. Zazwyczaj wszystko, jak mnie widz pyta o gierki, to mówię ze swoich doświadczeń. Nie staram się być jak najbardziej obiektywnym, kurwa, recenzentem. Ale wiedzę na temat gier mam myślę sporą. Poza określonymi gatunkami, nie lubię tylko kurwa hack and slashy i tych takich gierek typu Europa Universalis. Jakoś nigdy nie byłem fanem tego typu gier.
Mogę zostać twym szonusiem, ale nie będziesz jedyny, bo z takimi atutami mam codziennie urodziny. Sean Patrol, Sean Patrol, znajdź mnie, mój kochany. Sean Patrol, Sean Patrol, szukaj jak szalony. Sean Patrol, Sean Patrol,
Jak on mi zajebał z tego E? Przecież kurwa to nie dosięgło! Co ten kurwa? Malphite na Bluetootha do chuja? Co ja kurwa kupiłem? Malphite na Bluetootha! Miałem RK, no miałem, ale kurwa unikałem tym. Kurwa, what?
Patrol, Sean Patrol, szukaj jak szalony. Sean
Dobra, bo my wszyscy wiemy, że to jest AI. Wiemy, że to jest AI, widzowie, może posłuchajmy klasyczka, co? Jednak. Embrace tradition, reject modernity.
Siad, leżeć, zostań, głos. Uf, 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 uf. Jestem gelem, chcę być psem, być pogłaskaj, czasem nie.
Wołaj za mną, chodź tu noga, mam ochotę na hot doga.
Mam kosteczkę, oh my god,
Proszę się ze mną pobaw. Wszystkie rzeczy zaraz zrobię i donośnie szczeknę sobie.
Dopadł mnie. No tak, najważniejsze w życiu to są znajomości, nie? Jak nie masz znajomości, to w życiu do chuja zajdziesz, szczerze. Jak nie masz znajomości. Jak nie masz znajomości, to będziesz główienko do końca życia. No niestety, a takie są fakty, nie? Niestety. Ja widzę tej Lili, mogę panować.
Czasem nie, wołaj za mną, chodź tu noga, mam ochotę na hot doga.
Mam kosteczkę, oh my god,
Proszę się ze mną pobaw. Wszystkie rzeczy zaraz zrobię i donośnie szczeknę sobie. Hał, hał, za uszami, proszę podrap mnie palcami.
Że możesz być chory. Ale mnie kurwa bali. Jesus. Myślę, że wszystko mów do mnie moje ty słodkie k***ko. Hej, jak Geppetto Pinokia. Ła, oh baby, fuck yeah. O tak! Kiedy już nie play, o tak! Kiedy leci z ciebie klej, o tak! Kiedy na sercu jest mi lżej. Kurwa, trafiło mnie. Kurwa! Co uważasz o czarnoskórych, którzy przebierają się za białych na Halloween i mega beka, jak białoskórzy się przebiorą za Kanyego Westa, jest mega draka, że rasista, że już się śmiejemy chyba ze wszystkich opinia? Kurwa, nie wiem, ja mam wypierdolone chyba. Bo wydaje mi się, że w Polsce jak się przebierzesz za Kanyego Westa, to każdy będzie miał to w p***ie. Ale to po prostu Amerykanie już szukają, po prostu Amerykanie wszędzie szukają rasizmu, mi się wydaje. W Polsce normalnie chłop za Kendricka Lamara przebrany na wordami w publicznej telewizji jakoś nie było problemu. <laughs> Jakoś nie było problemu. Widzowie, Future to jest ten, co kocha sernik, nie? Sernik, sernik, kocham sernik. Sernik zjem o każdej. Sensual. Przeliteruj, będę jadł kupę? Będę wpierdalał gówno normalnie. <laughs> Od buta. Jak chcesz poderwać koleżankę w 2K25, to musisz albo słuchać Okiego, albo Maty. <laughs> Nie ma świętego środka na to. Kurwa, co ja zesmajtowałem znowu, no? Ja nie umiem smajtować, ja się nie nadaję do roli dżunglera, kurwa. No chociaż fragi może jakieś zdobędę, co? O, zabiłem coś. Widziałem, że Nathan Zgorzyk został youtuberem Clash Royale. Ma tego Twitcha i on Clash Royale nagrywa teraz na YouTube'a. To jest crazy. Nie wiem, czy widzieliście. Ja byłem w lekkim szoku. Bo wczoraj gadaliście... Wczoraj, znaczy nie, wczoraj coś gadaliśmy na streamie o Natanie Zgorzyku. I se na streamie kurwa wlazłem na jego YouTube'a, mówię, a z ciekawości sprawdzę, co u niego. On normalnie czyku filmiki z Clash Royale. Nie? Mówię, what the hell? O kurwa, zabiłem go.
Na łatwą kobietę.
On ma vibe takiego kondona, co by Robloxa dla dzieci nagrywał i paczki z Chin z disem. Znaczy, Nathan Zgorzyk po odejściu z Twitcha, takim cudzysłowie odejściu z Twitcha, no bo on już teraz mniej streamuje, to on teraz właśnie się zadaje z tym Arturo od Czajnika i generalnie chyba te klimaty właśnie, ci tacy family krzyczący youtuberzy, nie? Ja nigdy nie byłem fanem tej strony YouTube'a, no ale jak dobrze zarabia, to niech mu się wiedzie, nie? Niech mu się dobrze wiedzie. A chyba zarabia sporo, jak na co chwilę jakieś TikToki sponsorowane w sumie.
Dawaj, Arturo.
Ja to tylko jestem w sumie zaskoczony tym, że Nathan Zgorzyk współpracuje z Acegearem. W sensie nie, że jestem zaskoczony, no bo ma bardzo duże zasięgi, jakby Acegearowi się to opłaca, ale po prostu wiecie, jak na przykład jest taki Kereme Coach czy Szalony, no to jakby oni są w chujarami, nie? Sportowymi. Jakby promowanie takiego stricte competitive equipmentu to totalnie ma jakby sens dla mnie w głowie. Ale właśnie Nathan, no chyba nigdy nie grał kompetytywnie w nic, ani nie był chyba jakimś mega high rankiem, on miał chyba diamenta w lidze max. Wiesz jakby o co chodzi, więc nie do końca mi się to łączyło w głowie. Wydaje mi się, że chyba jego widzowie nie dają tak bardzo sprzęt. Chyba że czegoś nie ma Natanie z Gorzyku, może on jest jakimś kurwa mega prosem, tego ja tam nie wiem. No w streamie na Valoranta i ma Radianta. Nie zostałem, bo byłem głównym, no to fakt, no. What the f... Legenda Sigma? A czemu tu Xayoo mówi, że... Patrz.
Pasja albo talent, wyobraźnia czy patent, zostań społeczniakiem.
Czemu mówisz, że po co ci pasja czy talent, zostań społeczniakiem, jak przecież większość widzów twitchowych to są społeczniaki przecież. Kończę kurwa, żegnam się z wami, idę Oliwii lizać stopy.